Cześć, tutaj akwarysta z Wrocławia. Mm, Witam w kolejnym filmie i to kolejny film z serii. Ostatnio było o podłożu, właściwie to nagrywam tego samego dnia, tylko troszkę później. I dzisiaj porozmawiamy o ozdobach w akwarium. Tak jak powiedziałem w ostatniej części, w ogóle dajcie znać, czy teraz jest lepiej, jeżeli chodzi o światło tu. Ostatnio gada, gadaliśmy, rozmawialiśmy o... Mówiłem o e, podłożu, trochę się zawiesiłem. Mówiłem o podłożu. Dzisiaj porozmawiam o dekoracjach. Tak jak ująłem w ostatnim odcinku, cenię sobie w akwarystyce jej naturalność. Czyli tutaj też raczej nie będę rekomendował żadnych ceramicznych ozdób pokroju jakaś czaszka czy zamek. Raczej skupię się na ozdobach, które jak najbardziej, które najbardziej u, najbardziej zbliżą nasz zbiornik do wyglądu jakiegoś rzeki, jeziora czy bagna. Przejdźmy do odcinka. Ok. W takim razie e, kamie, kamienie. Kamienie niektóre jest fajnie kupić, na przykład Dragonstone'a, bo jego może być ciężko znaleźć. Czekajcie, bo mam znowu wodę tutaj trochę rozlaną. Ale kamienie jak najbardziej polecam szukać. Wystarczy, jak ktoś mieszka w bloku, tak jak ja, wyjść na podwórko, pozbierać. Mm. Tylko po prostu trzeba zrobić test octowy. Jak się go robi? Jest dużo filmów na YouTubie, ale ja to opiszę. Mm. Po prostu kładziemy kamień, polewamy go octem i jeżeli dosłownie nic się nie dzieje, to ten kamień nadaje się do akwarium, tylko go trzeba wypłukać. Wypłukać, sparzyć. Jeżeli natomiast e, dzieje się z nim coś dziwnego, reaguje w jakikolwiek sposób z octem, e, są jakieś dźwięki, to, to, na, to taki kamień wyrzucamy. E, tak. Można kamienie oczywiście kupować. Są ładne kamienie do kupienia, na przykład Dragonstone. E, e, dobra. Jeżeli, to na, o kamieniach na razie tyle. Korzenie. E, korzenie bądź kawałki drewna. W tym akwarium akurat mam dwa. Nie wiem, czy to będzie widać. E, jeżeli chcemy założyć akwarium tak po prostu, zaraz wytłumaczę, o co chodzi z tym tak po prostu, to możemy wybierać każdy, jeżeli chcemy tak na teraz, to jeżeli chcemy wybrać Redmura, polecam zainteresować się jego kupnem troszkę wcześniej, gdyż Redmur w zależności od rozmiarów, ale tak jak na przykład mam w swoim głównym akwarium, to trzeba mu dać tydzień na utonięcie. Zanurzyć w jakiejś, w jakimś wiaderku, w misce z wodą, taki, żeby praktycznie jego, jego większość mm, znajdowała się pod wodą i przycisnąć jakimś kamieniem, bo on po prostu musi nasiąknąć wodą, żeby utonąć. Ale w przypadku takich zwykłych korzeni, takich jak te, czy ten w mojej czerwonej krewetkowni, od razu je można wsadzić i one od razu utoną. Jeżeli wraca, wracając jeszcze do kamieni, musimy patrzeć też na rozmiar kamyków, kamyków kamieni, żeby nie wyszło tak, że na przykład ja tutaj włożę jakiś wielki głaz i żeby po prostu to ładnie wyglądało, no estetyka. Oczywiście w zależności co się komu podoba, ale po prostu im większy kamień, tym optycznie zmniejsza nam wielkość akwarium. A wiadomo, każdy by chciał, żeby jego akwarium wyglądało na większe niż jest w rzeczywistości. Każdy by chciał, nie wiem, może ktoś, może ktoś nie chce. I po prostu to ładniej wygląda w mojej opinii, jak kamień jest tak dostosowany do, do po prostu wielkości akwarium. Ok, na dzisiaj jest to tyle. W następnym odcinku wreszcie porozmawiam już o czymś żywym do akwarium. Także na dzisiaj jest to tyle. Trzymajcie się. Cześć.